Cześć, z tej strony Boss. Zapraszam Was na kolejny odcinek serii Mafia 3 edycja ostateczna, w którym zajmę się eliminacją Cassandry, która w sumie za dużo pyskowała podczas ostatniej narady i mało tego, poleciała już zebrać Haitańczyków, żeby się przygotować na zabójstwo mnie. No więc kto pierwszy, ja albo ona? Lecimy. Znowu kolejna duża odległość, która dzieli mnie od celu. Później już będę się obracał raczej w centrum, bo wydaje mi się, że już na Bayou Phantom nie będę musiał lecieć. I teraz pytanie, czy jak zabiję Cassandrę, to przejmę kontrolę nad Bayou Phantom, bo w sumie to są bagna, to komu to potrzebne? Raczej nikt nie będzie chciał się zapuszczać na bagna, żeby kontrolować tą dzielnicę. Ale zobaczymy, bo może Burke albo Vito będą i tak, i tak zainteresowani tą okolicą. Ale to zobaczymy w trakcie rozwiązywania fabuły. Mam nadzieję, że już jesteśmy na wykończeniu fabuły. Dwa dodatki udało mi się już wykończyć, chyba nawet trzy z tego co kojarzę. Z tego co sprawdzałem, to to zadanie na tą sektę dla księdza, który robiliśmy, ten ojciec James, które zlecił mi wyeliminowanie sekty, to było jedno zadanie z dodatku. Drugie to było zabawa w tym miasteczku w sumie dla białych, czyli ten gościu od rasistów. To też było DLC i jeszcze jedno DLC było powiązane z jeszcze jedną chyba osobą. Coś tak mi się kojarzy, bo były trzy DLC ogólnie w tym Definitive Edition, tej edycji ostatecznej. Ale tylko teraz wypadło mi z głowy, co było tym trzecim dodatkiem. Będę musiał w ogóle wezwać sobie gościa do pomocy, bo nie mam w ogóle apteczek na stanie, a nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby się pchać na konfrontację z Cassandrą w ogóle bez żadnego zaplecza medycznego. No ale to zaraz, na razie pół kilometra dzieli mnie od tej głównej siedziby Cassandry, gdzie ona urządziła się z Haitańczykami.
W sumie taka dosyć niewdzięczna. Ja ją uratowałem z niewoli na początku samym gry. A tutaj oddałem jej jedną dzielnicę, ona chciałaby całe miasto mieć pod swoją w sumie kontrolą. Wydaje mi się, że to będzie dobre miejsce na to, żeby wezwać też posiłki. Poza tym, że założę sobie tu podsłuch.
What the hell am I supposed to think? You call me in on that last shipment, and then yesterday I hear you call Billy in on the next.
Co się stało? Jakiegoś w ogóle skrótu klawiszowego użyłem dziwnego.
You gotta get your priorities straight, boss.
Scroll i W.
I'm running low on all kinds of shit.
Wezwijmy sobie handlarza bronią.
Can you help me out in the bayou?
Come on, man. Sort your shit out with Cassandra. Until then, I'm out.
Aha, to dobrze wiedzieć. Nie wiedziałem tego, że nie będę mógł wezwać posiłków. A, no w sumie tak, bo to jest przydupa z Cassandry, który mi przywozi amunicję. No to nic dziwnego w sumie, że nie chce mi pomóc wyeliminować swojej szefowej. No to nie, sytuacja się wyjaśniła. Ale dobra, widzę, że tu są dwie apteczki. Misja fabularna, dobra. A gdzie te apteczki zniknęły? Przecież tu gdzieś widziałem dwie. Zabij Cassandrę. Jest jedna apteczka. Sami Haitańczycy są niezbyt do mnie przyjaźnie nastawieni, także pewnie będę musiał
Huh?
się ich pozbyć jak najszybciej.
What?
Czekaj, czekaj.
Motherfuckers over here!
Oh shit! I need cover! You out of your mind?
Ah!
Serio? Nie, nie, nie. To nie tak miało wyglądać.
All set! Say when!
Dobrze, bo oni mnie nie okrążyli. Tu widzę dwóch, trzech.
Don't think about it! Shoot him! Gonna kill one of your own!
Jeden.
You're gonna kill one of your own!
Drugi. A jednak ktoś mnie trafił. <clears throat> Dobra. Ale przynajmniej wiadomo, z czym tutaj przyjdzie mi się mierzyć.
Ciekawe w ogóle, gdzie mi wczyta tą. Gdzie jest? Dobra, nie muszę daleko szukać. No tak na upartego to mógłbym ich ominąć. Tych wszystkich ników. 13 tysięcy dolarów mam przy sobie, nie wiem, czy chcę tyle tracić przez śmierć, ale teraz nawet jak zginę, to nie tracę gotówki, bo to mi liczy jako misję fabularną.
He dropped another. Assholes got me pinned! Too many of us dying!
Today's the day you die.
Rita, get him off me!
You're gonna kill one of your own.
No to menda, dobra, stamtąd mnie ściągnąć może. Przebiegnę stąd, może się uda.
All right, let's find his ass.
Mam nadzieję, że tamten, który jest na górze gościu, nie zauważył, że ja przebiegłem tutaj koło niego. No, chyba jest cały czas nieświadomy, co go czeka. Dawaj, wystaw ten łeb.
You out of your mind, motherfucker?
To go nie zabiło?
You out of your mind, motherfucker?
Watch out!
Aż dziwne, że go nie zabiło, dobra. Czy ja mam granaty? Mam granaty. Niech on się tam mota.
Let's do this.
Oj, oj, oj. Dobra, tego się nie spodziewałem jednak.
Too hot. Getting low. Got your ass now.
Fucker's dead!
Czemu on nie zginął? Masakra. Dobra, jeden chociaż.
Fucker's dead! Fucker's dead!
You out of your mind, motherfucker?
Fucker's dead!
No. Okej, ja chyba tędy będę mógł... Nie, tędy na pewno się dostanę, ale tam oni schodzili ze schodów, także myślę, że ja będę mógł nimi wejść.
Hey!
Don't think about it. Shoot him!
I hurt him!
Czemu oni mnie trafiają?
Let me at this fucker! Shoot him, that fool!
Dobra, ten, żeby tu nie wstał.
He's throwing grenades! Oh shit! I need cover!
Dobra, ten mnie denerwuje trochę. Aj, dobra, kurde, po co ja to wychylałem? No, nie jest tak łatwo w sumie wcale na tej misji. Kto by się spodziewał, że eliminacja Cassandry będzie taka trudna? Dobrze, jeszcze raz od początku.
Huh?
O.
Ah! Motherfucker! Ah! Ah! Shooting that fool!
Nie wiem, to było na straty za dużo. Za dużo ich się zbiegło tutaj. Dobra, jeszcze raz. No może zresztą to nie ma sensu, żeby tutaj się bawić w jakieś eliminacje ciche. Po cichaczu, żeby ich niszczyć, tylko po prostu konfrontacja z kałachem, tam wlecieć jak Rambo i zabić wszystkich.
Motherfucker shows up here, you. Holy shit! Hot damn! You ain't shit! Can't move! He keeps killing us! Bon oui, you shit.
No jeszcze ktoś od tyłu to próbuje mnie zajść.
Shoot him from the side! I'll put one in his ear! Fucker's dead! Reloading! Cover me! Let me at this fucker.
Dobra, w takiej sytuacji lepiej
Too many of us dying.
trochę odpuścić się, schować, bo czasami te kule
Got your guns?
pojawiają się znikąd. Teraz wezmę sobie granaty, rzucę tam.
He's throwing grenades!
Too many of us dying.
Shit! Handle that motherfucker!
Getting low. Reloading, cover me! There! Stop him!
Gdzie oni są, żeby teraz nie dać się w głupi sposób zabić?
We're losing numbers! Can't take much more!
Too many of us dying! Pain's how I know I'm still alive. He's run dry!
Jeszcze go nie zabiłem? Dobra, jeszcze jeden. Masakra, jeszcze żyje gościu.
One of your own!
Dobra, kto tutaj do mnie strzela? Tam z chaty widzę.
Damn it!
He keeps killing us! God damn!
No dobra, zmieniam sobie broń, bo nie mam już za dużo amunicji do karabinu. Ale tu i tak już jestem rekordowo daleko. Gdzie tu jest apteczka? Tutaj.
Time to make shit happen.
Dobra, no spokojnie. Gdzie jak oni są rozlokowani?
He's throwing grenade! I need cover! Getting chewed up here! Fucker won't stop shooting! We getting tore up! We getting tore up!
Dobra, czy on już zginął? Odsuń się, Lincoln, od ściany, idziemy. Bo już do pistoletu nawet mam mało amunicji.
Catch his ass in the crossfire!
Czyli przeżył jednak.
Oh shit! I need cover! You Let's ride this train all the way to the end, free!
A Cassandra jest 24 metry stąd. Czy tutaj gdzieś na górze? Na dole nie ma nikogo. Dobra, pora wziąć sobie z kałachem wejść tam.
I'll blow your head off!
I gotta do editing around here. I gotta do editing. You don't know me.
A tu jest jeszcze menda, dobra. Cassandra.
I'm reloading, watch my back.
Rzucę ci tam granata.
Lightning's attacking me!
Dobra, chyba trafiłem ją w głowę.
He shot me. Fuck you, Lincoln. He shot me.
Jeszcze raz dostała headshota.
Fuck you, Lincoln. Lincoln's over there.
O, tego się nie spodziewałem.
Kill him.
Jeszcze raz rzucę tu gdzieś granata blisko niej.
Finish him.
No i dobra, niech teraz zginie.
I'm not dying like this.
Mam nadzieję, że Lincoln jej nie oszczędzi. Okej, czyli terytorium Cassandry przechodzi na kogo? Zaraz muszę zobaczyć w ogóle. Hillary Hollow, dziwne. Myślałem, że będę mógł komuś oddać. Dobra, skoro nie, no to nie. To wychodzi na to, że teraz muszę po prostu jechać do kolejnego zadania. Czyli którego? Wykurz A, dobra, to jest ten płatny morderca, który dostał na mnie zlecenie. I teraz będzie walka. Kto kogo wyeliminuje. Dobra, jakby tutaj teraz przez to wyjść. Dobra, mam nadzieję, że nie, Lincoln tu nie wskoczy. Ta przeszkoda go przerosła. Mam nadzieję, że tu już się Haitańczycy na mnie nie czają. Bo się trochę lipa by była, jakbym dostał teraz jakąś kulkę.
Okej, a jeszcze póki jestem tak w niezobowiązującym miejscu, to ciekawe, czy będę w stanie wezwać
I'm running low on all kinds of shit. Can you help me out in the bayou?
handlarza. O, mogę.
Coming at you. Hang tight.
To spoko, mimo tego, że wyeliminowaliśmy Cassandrę, to handlarz bronią został. Pomimo tego, że jest
Everything you see is for
What you got?
przypisany do niej.
Done
A co jeszcze? Kamizelkę 3000, nie, to za drogo.
deal. I'm out of here.
I wystarczy. Mam 5 granatów, to też mi powinno wystarczyć spokojnie. A teraz będę jechał w kierunku wykurzenia Santangela z jego kryjówki. I jak już dojadę do końca, to będę kończył ten odcinek, a w kolejnym zajmę się Santangelem, a później już będzie chyba misja ostateczna. Chociaż nie wiem, czy to nie będzie rozłożone gdzieś na 3 albo 4 kolejne, tak jak to miało miejsce do tej pory. Ale to zobaczymy zaraz. Na razie muszę prawie 3000 metrów przejechać, żeby dotrzeć do miasta. A najważniejsze, że Cassandra już nie będzie pyskować. W ogóle nie wiem, <clears throat> czy to są możliwe różne zakończenia wątków, bo ciekawi mnie, co by było, jakbym na przykład oddawał wszystko Cassandrze, to czy na przykład Burka bym nie musiał rozwalić, albo Vita Scaletty. Bo całkiem prawdopodobne, że mogłoby tak się skończyć na konfrontacji, chociaż Cassandra od początku tak za bardzo pyskowała. Burk i Vito raczej tak stonowani byli. Więc nie wiem, jakby to się rozegrało, ale nie wiem, najwyżej sobie u kogoś zobaczę, kto grywał mafię, jakie on podejmował wybory i sprawdzę, czy będą się różnić zakończenia, albo to jak na przykład z jakimi towarzyszami stanę do ostatecznego rozrachunku, bo możliwe, że oni będą mi pomagać w walce z tym Macronem. Marcanem, Marcano. Tak, Marcano, nie Macron. Jak widać, całkiem sporo jest tutaj bezpieczników, które już mi nie są w ogóle do niczego potrzebne. Nie wiem, czy w ogóle nie marnowałem czasu na początku gry, że jeździłem od znacznika do znacznika, żeby bezpieczniki zbierać. Bo w sumie te podsłuchy na niewiele się przydały.
Ok, jestem na terenie misji, więc wydaje mi się, że tu będzie najlepiej zakończyć ten odcinek, a w kolejnym zajmę się wykurzaniem Santangela z kryjówki, także zapraszam jutro, a teraz dzięki, na razie, cześć.